10. odcinek. Jesteśmy smutni, bo nam wyszedł dobry draft. A ja chciałem dać pauzę,
Ale było 89 ratingu.
więc możemy kupić 79.
Kupić 89 albo LW, albo RW, bo nasz plan jest na ukończeniu, a tego ostatniego zawodnika nie będziemy już nagrywać. Tego i po prostu sobie kupimy. Lub wykorzystamy z tych, co mamy, czyli Messi.
8-9 sprawdzimy. Bo 8-9 jest tylko RM i RW. Czy będzie coś dobrego?
Jak nie będzie, to jest 90 i Figo. Jak nie będzie, to 90 i Figo, tak.
A to RW, co nie? To bierzemy Figo.
Kogo? Tak, Figo. Bo best nie jest the best.
Bejlu może, co? Bejla. Czy Bejla?
Nie, nie.
A może na lewe skrzydło?
Nie.
A damy Messiego na prawe. Bo jest lepszy.
No, Messi jest na prawym.
O, overa. No, a Figo jest na lewe. A Figo jest też na prawe, to na lewe zobaczyć, czy ktoś jest.
No. Biedra, biedra, biedra. No zaś to
Ta, T, T. Ile?
89.
8, 9.
Aha, 89.
No, jakiś zawodnik 8.
Dwie karty.
Nie, ale to mamy naszego widza.
No właśnie.
Przestaw się. Z Fędzią.
Tak.
No. Bierzemy lewe skrzydło, co nie?
Hazard nie, bo nas jeszcze zgranie.
Messi, nie, nie.
Pomocy. O.
I to lewe skrzydło Neymar. Musi być.
Nie, to daj Messiego i kup Figo.
No właśnie, spoko. Więc to jest koniec serii, prawda?
No, tylko kupimy Figo i w następnym odcinku będzie nasz właśnie skład. Z tymi nowymi.
Już jest nasz skład.
A. Podaj. A.
Żałuję, fajna seria była.
No. Strasznie fajne. O, Figo jest. No i...
193.
No właśnie.
Jakby wypełnić ławkę, 196 by mogło być.
Nie, no bo na ławce to tutaj się nie liczy.
Ale ta ławka, wiesz,
No.
to by było na tyle. Koniec serii.
No właśnie, a ona była taka fajna, że aż szkoda.
Może powtórzymy tą serię, może zrobimy drugą serię. Część tylko, że pod zgraniem.
No.
I będzie potrzebny też rating. Więc to by było na tyle.
Ile zgrania taki piłkarz.
No czemu by nie? To by było na tyle. Na razie i